Cześć widzowie, witam was na moim kanale, słuchajcie, i to jest mój kanał nowy. Znaczy to nie jest mój nowy kanał, tylko y, to jest y, nowe moje konto. I teraz słuchajcie, na tym koncie będziemy, słuchajcie, nagrywali. I właśnie taka dla was informacja, że na tym koncie, słuchajcie, będziemy nagrywać, więc to jest moje nowe konto Oliwier Włodarski. Więc chyba rozumiecie wszystko, mam taką nadzieję. I zostawiajcie oczywiście subskrypcję na, na tym nowym koncie i łapkę w górę tam na dole, bo y, z tego konta też będą jakieś fajne filmiki leciały. Właśnie zastanawiałam się, czy nie zrobić nowego konta, słuchajcie, no i zrobiłem. Więc będą z tego filmiki w, y, wlatały i pamiętajcie o subskrypcji tam na dole i łapce w górę. Więc słuchajcie, widzimy się teraz będzie... Nie, może widzimy się, słuchajcie, jutro. Jutro coś na pewno nagram. Więc słuchajcie, widzimy się jutro. Em, tak, widzimy się jutro. Więc to jest y, moje nowe konto. Pa, pa!